Piotr Surmaczyński, Krąg śmierci. Czyta Beata Tomczyk. Część czwarta.
Po śmierci mojej matki Bronek całkowicie się załamał. Nie było mi go żal. Przez niego straciłam rodziców, najpierw tatusia, a potem mamusię. Gdyby nie on, moi rodzice prawdopodobnie by żyli. Przypięłam na macie obok łóżka zdjęcie znalezione w kuferku ojca. Co noc, zasypiając, spoglądałam na fotografię moich rodziców i modliłam się za nich. Na pewno są teraz razem w niebie i opiekują się mną z góry. Bardzo mi ich brakowało. W dalszym ciągu mieszkałam w naszym domu z kochankiem mojej matki. Bronek zaczął pić na umór i prawie nie trzeźwiał. W łazience często znajdowałam zaschnięte wymiociny, a jego brudne skarpetki i majtki walały się po całym domu. Na ogół leżał na tapczanie, zażygany, do góry brzuchem i spał z otwartymi ustami. Stracił swoją firmę, a zgromadzony majątek szybko topniał. Nienawidziłam go z każdym dniem bardziej i bardziej. Jednak jego pieniądze były jedynym moim źródłem utrzymania. Byłam skazana na życie z nim pod jednym dachem. Sama nie dałabym rady. Czasami zdarzało się, że wracał do domu trzeźwy. Siadał wtedy ze mną przy stole i próbował rozmawiać. Posłuchaj, kochanie, jesteś już prawie dorosła. Chciałbym cię o coś prosić. O co? Zapytałam zupełnie bez zainteresowania. Wiesz, nie ogarniam tego wszystkiego. Odkąd twoja matka odeszła, zawalił się mój świat. Mów, o co chodzi, przerwałam zniecierpliwiona. Chciałbym, żebyś zajęła się płaceniem wszystkich rachunków. Dam ci upoważnienie do korzystania z mojego konta bankowego. Wiem, że jesteś rozsądną dziewczynką i można ci zaufać. Jak widzisz, ja już sam sobie nie ufam. Obwiniam się o śmierć twojej mamusi i braciszka. To moje skąpstwo. Chciałem zaoszczędzić i zamiast kupić normalne, solidne regały, zrobiłem półki sam. To musiało się tak skończyć. Rozpłakał się. Podeszłam do niego, położyłam mu rękę na ramieniu i powiedziałam ciepłym głosem. Nie, kochany wujku, to nie ty ją zabiłeś. Pójdziemy rano i podpiszemy wszystkie dokumenty, tylko nie pij już dzisiaj, bo nie będziemy mogli jutro tego załatwić. Bronek spojrzał na mnie ufnie i spytał. Naprawdę uważasz, że to nie ja ich zabiłem? Nie, to nie byłeś ty.
Następnego ranka poszliśmy do banku i Bronek przepisał na mnie swój rachunek bankowy. Forsy starczyło do matury. Skończyłam szkołę i postanowiłam uciec z piekła, w którym żyłam, gdzie wszystko kojarzyło mi się z tragicznym odejściem moich rodziców. Poza tym miałam już dość tego zapijaczonego tłuściocha, który przepijał cały swój majątek. Zdecydowałam się na wyjazd za granicę. Przed wyjazdem postanowiłam zakończyć pewną sprawę, która nie dawała mi spokoju od lat. Ze względu na pamięć o moich rodzicach postanowiłam ukarać tego zapijaczonego degenerata za to, co stało się z moją rodziną. Była czwarta rano. O dziesiątej odlatywał mój samolot do Londynu. Bronek jak zwykle leżał pijany na wersalce. Dyszał głęboko, pochrapując. Jego wielki, tłusty brzuch unosił się i rytmicznie falował. Gdybym przyłożyła teraz do jego twarzy poduszkę, to po kilku minutach przestałby oddychać na zawsze. Bałam się jednak tak zrobić, bo zalany w trupa Bronek był jednak silnym mężczyzną. Mógł mnie odepchnąć, uderzyć. Poza tym brzydziłam się jakiegokolwiek kontaktu fizycznego z nim. Nie chciałam go dotykać. Za kilka godzin wreszcie na zawsze zniknie z mojego życia i już nigdy nie zobaczę tego pijaka, który próbował zająć miejsce mojego ojca. Na pożegnanie kupiłam mu butelkę alkoholu metylowego. Bronek, pobudka, wstawaj, pijaku! Śpiący mężczyzna praktycznie nie zareagował. Kopnęłam go w bok z całej siły. Obudził się zdezorientowany i zaczął coś mamrotać. Co się stało? Co się dzieje? Nic, maturę zdałam, musisz to opić, powiedziałam, stawiając szklankę metanolu na nocnej szafce przed wpół przytomnym Bronkiem. Och, to dobrze, córeczko, że zdałaś. Ale ja już nie mogę pić. Innym razem opijemy. Znowu dostał kopniaka. Tym razem poczuł, bo usiadł i przetarł oczy. Pij, wujek, za moją maturę, powiedziałam zdecydowanym tonem. Bronek wychylił szklankę jednym łykiem i otarł twarz dłonią. Nalałam mu drugą, mówiąc, a teraz na strzemiennego. Jak to na strzemiennego? A tak to. Wyjeżdżam. Pij. Dokąd wyjeżdżasz? Zapytał, wypijając kolejną porcję alkoholu. Do Londynu, odpowiedziałam, nalewając kolejną porcję metanolu do naczynia. Na drugą nóżkę, wujek. Bronek wypił kolejną szklankę, przetarł oczy i zapytał z wyrazem zakłopotania na twarzy. A kto się teraz mną zajmie? Spojrzałam mu głęboko w oczy. Wyglądał zupełnie normalnie, to znaczy uchlany jak świnia, ale żywy. Wujek, widzisz mnie? Jesteś taka piękna, zupełnie jak mama.
Bez słowa nalałam jeszcze jedną szklankę, którą wypił duszkiem. Butelka była pusta, a on ciągle żył. Spojrzałam na zegarek. Mój czas się kończył. Musiałam powoli zbierać się do wyjścia. Wujek, wyglądasz słabo, dam ci jakąś tabletkę. Dobrze, córeczko, rzeczywiście, jakoś mi słabo. Pobiegłam do łazienki. W szafce koło lustra znalazłam pół opakowania paracetamolu. Były tylko cztery tabletki, musi wystarczyć, pomyślałam. Kiedy wróciłam, on znów leżał na wersalce i chrapał. Nie było nic do popicia, pobiegłam więc do kuchni po wodę. Wujek, wstawaj, mam te tabletki. Weź cztery, bo kiepsko wyglądasz. Mężczyzna łyknął posłusznie paracetamol, popijając go wodą, potem padł na tapczan i zachrapał głośno. Pozostało mi tylko modlić się, by tabletki zadziałały. Już nic więcej nie miałam czasu zrobić. Wychodząc z domu, zgasiłam światło, mówiąc do siebie pod nosem. Jemu już światło nie będzie potrzebne. Żegnaj, Bronek.
Całość do pobrania na w w w kropka wyspa dreszczowców kropka p l.